Post przerywany, nazywany inaczej dietą okienkową, nie mówi nam o tym, co powinniśmy jeść, ale kiedy powinniśmy jeść. O tym, jakie są efekty stosowania postu przerywanego i jak możemy go w praktyce stosować, opowiem w tym filmie. Ja nazywam się Joanna Marciszewska, jestem dietetykiem dietly.pl, czyli porównywarki cateringów dietetycznych i zapraszam do obejrzenia całego filmu. Najpopularniejszą formą postu przerywanego jest tak zwane 16/8, czyli przez 16 godzin w ciągu doby wstrzymujemy się od jedzenia, a przez 8 godzin mamy tak zwane okno żywieniowe. No i w czasie tych 8 godzin możemy sobie rozplanować nasze posiłki. Tutaj proponowałabym zaplanowanie 3 do 4 posiłków, bo jednak 5 razy sięganie po jedzenie w czasie tylko 8 godzin no może być jednak trochę trudne. Jeśli chodzi o to, jak założyć właśnie to okno żywieniowe, myślę, że powinniśmy to dostosować do swojego trybu życia. Przykładowo możemy zacząć pierwszy posiłek o godzinie 12 i starać się zjeść ostatni posiłek przed godziną 20, ale najlepiej to dostosować do tego na przykład kiedy trenujemy, kiedy idziemy do pracy, kiedy odczuwamy najsilniejszy głód. Jeśli zamawiamy catering dietetyczny, który możecie znaleźć właśnie na dietly.pl, myślę, że tutaj warto by było wybrać catering, który oferuje dietę biurową, tak zwaną, czyli 3 posiłki dziennie, albo zdecydować się już na catering, który oferuje wybór, ile posiłków w ciągu dnia możemy sobie zamówić, czyli wtedy możemy zamówić na przykład 3 czy 4 posiłki zamiast 5. Kolejną bardzo popularną formą postu przerywanego jest tak zwane 5 do 2. Tutaj nie mówimy już o godzinach, ale o dniach. I mowa tu o 5 dniach normalnej diety o standardowej kaloryczności dostosowanej do naszego zapotrzebowania i 2 dniach w czasie tygodnia, które zawierają tylko 25% kaloryczności, która odpowiada naszemu zapotrzebowaniu. I tutaj wraz z cateringiem dietetycznym myślę, że bardzo łatwo jest stosować ten rodzaj postu przerywanego, ponieważ w dzień poprzedzający ten post możemy zamówić po prostu dietę zawierającą o 25% więcej kalorii niż standardowo zamawiamy i zostawić sobie 1 czy 2 posiłki na kolejny dzień. Drugą możliwością stosowania tej opcji w cateringu jest po prostu zamawianie na 2 dni w tygodniu jakiejś diety, która ma niską kaloryczność, na przykład pierwszy czy drugi etap diety Sirt Food. Tutaj warto się zapoznać z tym, jakie macie zapotrzebowanie i zobaczyć później, jaka jest w ofercie kaloryczność.
Wiele osób decyduje się na post przerywany w celu redukcji masy ciała i rzeczywiście może się on okazać swego rodzaju narzędziem dietetycznym, dzięki któremu będziemy jeść po prostu mniej, bo nie będziemy podjadać w godzinach późnowieczornych i będziemy mieć też troszeczkę bardziej uregulowane pory naszych posiłków. Natomiast jeśli chodzi o to, czy post przerywany wygrywa z taką normalną dietą odchudzającą bez konkretnych okien żywieniowych, to właściwie nie mamy na to żadnych dowodów naukowych. Aktualnie z tego, co widzimy po wynikach badań naukowych, to to, że po prostu post przerywany będzie miał takie same efekty w zakresie redukcji masy ciała jak zwykła dieta odchudzająca, o ile utrzymamy właśnie ten deficyt kaloryczny, czyli będziemy jeść mniej niż nasza całkowita przemiana materii. Co więcej, warto podkreślić, że badania naukowe w zakresie postu przerywanego zazwyczaj obejmują kilka tygodni lub kilka miesięcy, więc brakuje nam takich długofalowych badań. Nie wiemy jeszcze, w jaki sposób tego rodzaju sposób odżywiania będzie wpływał na nasze zdrowie na przestrzeni następnych lat, więc myślę, że też jeśli chodzi o takie wnioski, jakie są efekty tej diety, no, mogą być raczej takie krótkoterminowe. Na razie nie możemy mówić o tym, jakie będą efekty zdrowotne, jakie będzie to miało wpływ na naszą długość życia. Podsumowując, post przerywany może się okazać dobrym pomysłem dla osób, które chcą zrzucić kilka kilogramów i będzie też, myślę, dobrym rozwiązaniem dla tych, którzy mają problem z wieczornym podjadaniem, bo jeśli założymy sobie, że okno żywieniowe kończy się o godzinie 19 czy 20, to taka zasada też nam może pomóc w uregulowaniu naszych posiłków. Jeśli mamy też problem ze śniadaniami i wolimy raczej zjeść śniadanie w trochę późniejszej godzinie, to post przerywany jak najbardziej nam to umożliwia. Musimy jednak pamiętać o tym, że nie jest to dieta, która konkretnie wytycza nam, co powinniśmy jeść, więc jeśli zależy nam na zdrowiu, jeśli chcielibyśmy zadbać o nasze samopoczucie, no to oczywiście ważne jest to, co znajduje się w naszej diecie, a nie tylko to, kiedy sięgniemy po posiłek. No i tu ponownie zachęcam do zamawiania cateringu dietetycznego, ponieważ możecie jednocześnie stosować post przerywany i mieć także zdrową dietę. I tu szczególnie wśród osób, które też zmagają się z niektórymi zaburzeniami, takimi jak na przykład nadciśnienie tętnicze, dyslipidemia czy insulinooporność, są dosyć obiecujące badania naukowe w zakresie tego, że post przerywany może pomóc w leczeniu tych zaburzeń. Więc zapraszam do komentowania, zapraszam do zamawiania cateringu dietetycznego i jeśli kiedykolwiek próbowaliście post przerywany, no to szczególnie podzielcie się z nami swoimi doświadczeniami.